Rozpoczniemy złotą erę Ameryki, tak powiedział Donald Trump.
No tak, takie też były zapowiedzi w kampanii, tak budował to poparcie i racjonalne, i emocjonalne, bo nie możemy zapominać, że no, w kampanii wyborczej często też używa się różnego rodzaju emocji, ale przede wszystkim czym się różnili republikanie i Donald Trump od demokratów. Republikanie zwracali uwagę na to, co jest ważne dla zwykłego człowieka, sprawy gospodarcze, sprawy społeczne, bezpieczeństwo, także i bezpieczeństwo granic. Lewica, Kamala Harris, demokraci głównie mówili o sprawach obyczajowych, kwestii LGBT, tranzycji płci i tych wszystkich nowinek, powiedziałbym, ideologicznych, które są dla nich bardzo charakterystyczne. No i oczywiście mieszkańców może Nowego Jorku, Los Angeles przekonali, natomiast zwykłych Amerykanów nie, bo ci patrzą na zasobność swojego portfela, na ceny benzyny, na ceny energii.
Tak, patrzą na to, jakie mają problemy i szukają rozwiązania tych problemów, tak?
Dokładnie tak. I ten podział, myślę, że tutaj akurat bliźniaczo możemy to odnieść także i do Polski. Widzimy, jaka jest różnica. No, czym się zajmował rząd Prawa i Sprawiedliwości, kiedy rządził? No, zajmował się polepszaniem stanu funkcjonowania państwa, Polaków, zasobności ich portfeli, płaca minimalna rosła, emerytury, polityka społeczna. No, od roku mamy rządy lewicowo-liberalne w Polsce. No i od razu widać problemy z NFZ-u, jeśli chodzi o pieniądze dla szpitali, zamykanie szpitali, spadek wpływów podatków, dziura budżetowa, ale za to jest festiwal pseudo-rozliczeń i taka, powiedziałbym, wojna ideologiczna. Amerykanie to odrzucili, powiedzieli, że nie chcą takiej polityki, chcą polityki realnej, chcą polityki polityków, którzy rozwiązują ich problemy. Myślę, że Polacy także z tego wyciągną wnioski na przyszłość w kontekście najbliższych wyborów prezydenckich.
Panie ministrze,